Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam nie tylko. Dziś sobie pogadamy o tym, czy rynek jest aktualnie mocno napompowany, no bo nie oszukujmy się, ceny są dosyć duże i w co w tym momencie warto sobie kupić, poinwestować. I no, zanim przejdziemy jeszcze do materiału, zapraszam Was na PirateSwapika, stronę do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie. W tym oto miejscu macie darmowe 10 aż dolarów przy wymianie z moim kodzikiem ELzard. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc wymienicie dużo przypiętych craftów, czerwiki możecie zdejmować i sprzedawać osobom, więc polecam sobie wbić na stronkę i wymieniać swoje skiny. Dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem dostajecie aż 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów, darmowe 35 dolców przy wymianie. O, poczekajcie, jaki to highlights? Mezi, dobra, jakby tu był jakiś highlights, kurczę, już Apexa z faczkami, no to już ten skinek byłby wyjmowany, więc warto znaleźć takie rzeczy i szukać okazji. Dodatkowo jeszcze szybko informacyjnie, tak aktualnie wygląda Apex. Łysinka jest, siedzi, pyk. Dobra, przechodząc do marketu. Mamy aktualnie bardzo napompowany market, widać to na przykład po skrzynkach. W ogóle, nie wiem, to jak polecaliśmy pryzmaty, wiadomo, wszystkie skrzynki poleciały, ale zobaczcie to, no, ponad 9 zł, no widzu. Niedawno były te 3 zł, znaczy może niedawno, trochę przesadzam, ale nie no, nawet niedawno względem czasu, w rok, nie, w tym grudniu co teraz był. Patrzcie, w tym grudniu co teraz był, jeszcze mieście, w styczniu mieście po 3,50, więc przeogromne ceny. W ogóle wszystkich skrzynek. Patrzcie, nawet z Dreams and Nightmares dropu 10,50, więc to nawet nie tylko skrzynki, które wiecie, są po prostu nie w puli dropów i tak dalej. Wszystko poleciało, wszystko, wszystko. No to wiadomo też pozamania, bo widać, no ale powalone są te ceny, więc rynek jest teraz napompowany, jeżeli chodzi o inwestycje. No raczej bym nie leciał aż tak takie skrzynki, które są aż tak na górkach napompowane, no chyba że skrzynia galerii czy skrzynia gorączki, która jeszcze aż tak super w górze nie jest. Są to dwie skrzynki, które nie są no jeszcze aż tak napompowane cenowo jak te, ale no to się dzieje na skrzynkach, jest to przeogromny wzrościk. Przechodząc do innych itemów, to według mnie aktualnie, jeżeli chodzi o rzeczy, które nie są napompowane, kapsuły też są napompowane, wiadomo. Co teraz nie spojrzymy, mamy wzrost, czy to na kapsule z Paryża, kapsuły z Antwerpu, znaczy no kapsuły z Paryża są napompowane jak na swój stan, nie? Nie oszukujmy się, bo są droższe dużo, nie? Poleciały w tych cenach bardzo ładnie i to można zobaczyć na niektóre, naprawdę jesteśmy na górkach paryżowych i ludzie, co inwestowali w Paryż, coś tam się zwraca, no chyba że inwestowaliście na tych cenach, no to naprawdę Paryż się dobrze trzyma, więc aktualnie prime time, można powiedzieć, dla osób inwestujących w Paryż. Naprawdę dobrze wygląda. No i tak wszystkie teraz turnieje dobrze wyglądają. I odkryliśmy, widzowie, zasadę. Zasadę tutaj turniej z naklejkami. Jeżeli nie ma hype'u na turniej, albo nie ma tak dużego hype'u już na turnieje z naklejkami, to te turnieje dobrze naprawdę wychodzą. Naprawdę dobrze wychodzą, więc jest to bardzo wpływająca zasada, zauważyłem, na naklejki. Bardzo, naprawdę bardzo. Przechodząc dalej. Widzowie, to przede wszystkim w co warto moim zdaniem teraz polecieć? Ponownie nic się nie zmieni. No mamy górki, mamy wszędzie górki, więc rzeczy Karnetowe, na których mieliśmy ostatnio spadki jako jedynych, czyli na przykład przywieszki, które poleciały sobie w dół. Znaczy to nie jest nic dziwnego, dlaczego też tak się wydarzyło, są takie mocne spadki teraz przy okazji na karnecie, bo wszyscy myśleli, że teraz będzie karnet zmieniany, a się nic nie zmieniło jeszcze, więc tak naprawdę wszystko znów leci w dół. Każda przywieszka, czy to naklejki, no skrzynki trochę poleciały, ale nie za bardzo, dosyć stabilnie się trzymają, ale jednak skrzynki są teraz w takim czasie, że nic dziwnego, że się po prostu stabilnie trzymają. Mają teraz ten swój tak zwany również prime time, no więc no też nie wiadomo, o ile też to nam nie spadną, nie? Nie oszukujmy się. Ale naklejki, które są giga tanie, zobaczcie, tutaj była ta górka, jakieś odbitki, znaczy spadki bardziej, jakie odbitki, co ja pierdolę już, więc no to są moje takie typy, jeżeli chodzi teraz, co chcecie poinwestować. Wiadomo, ja nie mówię, że skrzynki jak teraz kupicie na górkach, to za na przykład półtorej roku wam się nie zwrócą, nie? Nie mówię, że tak nie będzie, ale po co kupować na górkach? Czuję, że może być niedługo jakiś fajny spadek, bo trochę te skrzynki są napompowane, bym nawet powiedział. Było tak kilka razy na markecie, że te skrzynki bardzo wysoko się unosiły, a potem spadały, więc zobaczymy, czy tak teraz będzie. Wydaje mi się, że tak, ale zobaczymy to wszystko. A widzowie, strzelcie subskrypcję po więcej kontentu z inwestowania i nie tylko. Życzę miłego dnia, cześć, cześć.